Witam Cię serdecznie na moim kanale YouTube i dziś zapraszam Cię do zatrzymania się na chwilkę, ponieważ będziemy rozmawiać o odpoczynku. Jest to kolejna cząstka Koła Zdrowia. Mam nadzieję, że zostało ono już przez Ciebie wypełnione. Jeśli nie, link do Koła Zdrowia znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Zapraszam Cię, wykonaj je i zostań do końca. Odpoczynek. Być może to słowo jest Ci obce. <laughs> Mam nadzieję, że jednak czasem odpoczywasz, ale bardzo często rzeczywiście w dzisiejszym świecie żyjemy szybko, zabiegani, zestresowani. Często też nie mamy energii, ciągniemy resztką sił, nie mamy czasu, żeby ugotować coś dobrego, nie mamy czasu na zabawę z dziećmi, właściwie ciągle wszystko robimy w biegu. No takie życie, należy się do niego dostosować, ale odpoczywać też warto. I dziś chciałabym, żebyśmy chwilkę zatrzymali się i porozmawiali, po co nam ten odpoczynek w ogóle jest potrzebny. No więc mam wrażenie, że często chcemy być tacy jak komputery, ale niestety tacy nie jesteśmy. Potrzebujemy regeneracji, żeby nasz organizm pracował prawidłowo. Odpoczynek jest nam niezbędny, to jest coś, co dodaje nam energii, choć wydaje nam się, że nie mamy na niego czasu, to bardzo często jest tak, że właśnie kiedy odpoczniemy, zatrzymamy się na chwilkę, to tak jakbyśmy nabierali rozbiegu do kolejnych naszych zadań. Najlepsza, mówi się, że tak pokazują badania zresztą, że powinno się pracować około 90 minut i potem zrobić sobie chwilę odpoczynku. Jak rozmawialiśmy na temat energii, mówiłam o tym, więc jeśli nie oglądałeś filmiku na temat energii, to zachęcam Cię, żebyś to teraz zrobił czy zrobiła. Ale właśnie odpoczynek jest bardzo związany z energią. Tak jak kiedyś mówiłam, że każda z tych cząstek zdrowia wpływa na siebie wzajemnie, to właśnie wtedy, kiedy odpoczywamy, to dokładnie po to, żeby zregenerować nasze zasoby psychofizyczne, czyli to jest coś, co każdy z nas ma, określoną taką pulę tych zasobów i zazwyczaj rano, jeśli się wyśpimy, bo oczywiście sen ma olbrzymi wpływ na naszą energię i nasze działania i jest najlepszym naszym odpoczynkiem i regeneracją, więc jeśli wyśpimy się, czyli te 7 godzin śpimy, to wstajemy z energią i mamy pewne zasoby psychofizyczne, które podczas całego dnia się wyczerpują. Dlatego po pierwsze należy odpowiednio się odżywiać, o tym rozmawialiśmy, zachęcam Cię też, wróć do tych filmików, odpowiednio się odżywiać, wysypiać, bo to nam daje najwięcej energii. Aktywność fizyczna oczywiście również, ale też warto znaleźć czas na odpoczynek i regenerację. Jak powinniśmy odpoczywać?
No po pierwsze w ogóle powinniśmy odpoczywać, nie biegać cały czas. I myślę, że bardzo często właśnie osoby, które lubią swoją pracę, i ja do nich właśnie należę, zapominają o tym odpoczynku, dlatego że ich praca jest równocześnie przyjemnością, ale mimo wszystko czasem warto się zatrzymać, przekierować swoje myśli na coś zupełnie innego i dać organizmowi odetchnąć, niech mózg odpocznie i trzeba zająć się wtedy czymś innym. Jak odpoczywać? No jeśli mamy pracę siedzącą, to dobrze by było odpoczywać w zupełnie inny sposób, czyli regenerować się aktywnie. Jeśli lubisz z rodziną, to odpoczywaj z rodziną. Jeśli potrzebujesz chwili ciszy, a tak też oczywiście może być, jeśli to jest dla Ciebie najlepszy sposób na odpoczynek, to odpoczywaj sobie w ciszy i spokoju. Możesz sobie włączyć muzyczkę, możesz sobie potańczyć, możesz sobie poleżeć. Też jeśli chodzi o stres, to jeśli mamy stresujący dzień, warto najpierw ten stres odreagować, najlepiej jednak aktywnością fizyczną, a później odpocząć, bo inaczej nie odpoczniesz, jeśli cały czas chodzisz po prostu, bo cały czas jesteś poddenerwowany. Więc zastanów się, jaka forma odpoczynku jest dla Ciebie najlepsza. Najczęściej jest to dokładnie odwrotna do tego, co robiłeś przed chwilą. Więc jeśli siedzisz, to się ruszaj. Jeśli jesteś w gronie, jakimś takim większym tłumie, to odpoczywaj pewnie samotnie. Jak chcesz się wyciszyć, to albo po prostu pomedytuj. Jeśli nie lubisz medytować, to po prostu posiedź sobie w ciszy, wyjdź na łono natury. Ja nieprzypadkowo jestem dzisiaj w swoim ogrodzie, bo ten ogród właśnie jest takim moim najlepszym odpoczynkiem i regeneracją sił. Odpoczywają oczy od komputera i pamiętaj, kiedy odpoczywasz, to wyłącz telefon, nie oglądaj telewizji, chyba że przez cały dzień nie było cię przy komputerze, to wtedy oczywiście jak najbardziej. Fajny film też daje odpoczynek. Warto się zastanowić, co dla ciebie jest odpoczynkiem. Jedni lubią wyjeżdżać i tak jest okej, a inni wolą w zaciszu domowego ogniska regenerować swoje siły. Ale najważniejsze jest to, żebyś znalazł, żebyś znalazła na to czas, bo <laughs> ja też potrafię zapędzić się i czasem widzę, że moje życie to jest jak chomik w kołowrotku, kręcę się w kółko, ale niestety to w dłuższej perspektywie nas spowalnia i wcale nie jesteśmy tak wydajni, jakby nam się wydawało, tylko rzeczywiście te zasoby psychofizyczne się wyczerpują. Dlatego nie zapomnij, że trzeba się wyspać, że trzeba ćwiczyć, że trzeba się odpowiednio odżywiać i po prostu czasem warto nic nie robić. I mam dla Ciebie taką propozycję dzisiaj. Podejmijmy wspólnie, ja oczywiście też podejmuję to wyzwanie, odpocznijmy w tym tygodniu. Tam, gdzie się da. To mogą być bardzo krótkie przerwy, to wystarczy dosłownie kilka minut podczas pracy, żeby zamknąć oczy, zregenerować umysł, albo jakieś takie dłuższe chwile w weekend, jeśli znajdziesz na to czas, ale zastanów się i zaplanuj to, jak odpoczniesz, bo jeśli tego nie zaplanujesz, to po pierwsze ktoś inny zaplanuje Ci ten twój wolny czas, albo po prostu zwyczajnie go nie będziesz mieć, bo zawsze znajdzie się coś do zrobienia, a czasem naprawdę warto nic nie robić. Dlaczego?
Bo organizm upomni się o swoje i albo rozłoży cię na łopatki i rozchorujesz się po prostu, no i będziesz musiał się zatrzymać, albo zrobisz to świadomie i celowo w taki sposób, w jaki lubisz odpoczywać. Więc teraz mamy okres jesienno-zimowy, się zbliża. Odpoczynek również wpływa pozytywnie na naszą odporność, na naszą energię, endorfinki, więc jeśli chcesz zdrowo żyć dalej i realizować się tak, jak lubisz, to zadbaj o odpoczynek i podejmij ze mną to wyzwanie, czyli zastanów się, jak odpoczniesz w tym tygodniu, kiedy dokładnie odpoczniesz, z kim i po prostu to zrób. Zaplanuj i działaj. To jest najważniejsze. Więc działamy, odpoczywamy, nie zacharowujemy się na śmierć. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Pa, pa.